Robimy hard test. Dobra, zobaczymy, czy wjadę tutaj. Diabeł z tej hulajnogi normalnie. Jo, trochę pobrusimy. Dobra, test hamulców. Siemaneczko, kochani.
Witajcie w nowym filmie.
Witajcie w nowym vlogu. I widzicie, druga hulajka jest, Moniczka jest, także będziemy testować je w terenie. Bliżej nam jednak do takich leśnych duktów niż do dróg rowerowych.
Już do asfaltu.
No właśnie, bo mieszkamy na takim trochę zadupiu. W mieście nie mieszkamy, także co? Dlatego żeśmy właśnie wybrali takie hulajki offroad, nie? Z dużym zapasem mocy.
Także za chwilkę zobaczycie materiał, jaki udało nam się nagrać z testu.
Dokładnie, ale mamy też w zamiarze kupić sobie rowery elektryczne, bo te nasze już, kurde, będą przechodziły na emeryturę. I co, raz będzie materiał z hulajnóg, raz będzie z rowerów, raz będą ryby, raz będą grzyby, raz będą biwaki, także macie urozmaicony kanał i każdy znajdzie coś dla siebie.
Takie jest nasze życie.
No niestety.
Takie mamy pasje, zainteresowania.
Jesteśmy ludźmi tysiąca pasji. No może nie tysiąca, ale 10.
No wszystkiego nie pokazujemy, bo ja jeszcze obrazy maluję, ty modele składasz, <laughs> ale już tego nie będziemy pokazywać.
No właśnie, wszystkiego nie... No właśnie, wszystkiego to by było już za dużo, ale może jak ktoś by chciał kiedyś, to pokażemy, co tu jeszcze robimy ciekawego. <laughs> Dobra, to co, oglądajcie, a my ruszamy w teren. Dobra, zaczynamy przygodę, przygody start. Przebieg 1 km.
Nie wiem, czy coś będzie widać.
Akumulatory naładowane na full. Napięcie 5,40,1.
Chyba nic nie widać. Musicie nam uwierzyć na słowo.
No właśnie. Ahoj, przygodo! <laughs>
No tutaj mamy co? Mamy szuter, trochę jakichś wystających kamieni.
Nie jest źle, jest bardzo dobrze. Myślałem, że będzie gorzej.
Amortyzatory działają.
No tak jak na rowerze w sumie, z amortyzatorami.
Tragedii nie ma.
Na razie żeśmy 2 km zrobili.
I co? Jak jest?
Bardzo fajnie i przyjemnie.
Fajnie się jedzie, no.
Super. I kopa ma niesamowitego. Kurde, przyspieszenie no 1000 W robi swoje. A tobie jak się jedzie?
Dobrze, fajnie.
Pierw pojeździmy trochę po lasach, w terenie.
Na razie jadę wolniej.
Później po jakichś drogach rowerowych.
Muszę ją wyczuć. Ale teren tu jest bardzo nierówny.
Na razie robimy hard test.
Teraz ją testujemy w ekstremalnych warunkach <laughs> terenowych.
Dobrze jest.
Nie jest źle.
No nie mam porównania do innych hulajnóg, nie? Dlatego chętnie byśmy przetestowali też takie bardziej wyczynowe hulajnogi z lepszą amortyzacją, ale naprawdę nie jest źle za takie pieniążki.
No tu już jest lepiej. Teraz już nie ma takiej wyboistej drogi. To już idzie fajnie, gładziutko. Na razie jadę z prędkością gdzieś około 15 km na godzinę.
Dobra, wyjeżdżamy z lasu. Wjeżdżamy na asfalt. Na razie, żeby się oswoić z hulajnogą, jedziemy na pierwszym biegu. Zaraz będzie takie lekkie wzniesienie. Zobaczymy, jak sobie poradzi hulajnoga. Monika, będziesz musiała trochę szybciej jechać, bo ja muszę ten...
Trzeba się rozpędzić chyba, nie wiem.
Dobra, może się gubić zasięg z mikrofonu, ale postaram się jechać.
<laughs> Sprawdźmy to.
No, sprawdźmy, sprawdźmy. 15 na godzinę jadę.
No ja tak samo.
Ale po asfalcie idealnie.
No na asfalcie idealnie. Ale trochę słychać te opony, nie?
Chyba auto za nami jedzie.
Bo są terenowe. Dobra, mamy stop. Trzeba się zatrzymać. W lewo, w prawo. I jedziemy. Takie lekkie wzniesienie. Nie wiem, ile tu będzie procent, z 10. Prędkość 15. Pierwszy bieg. Zrobimy teraz drugi bieg. Mika, chodź, bo mikrofony nie mają ten.
Ale ja nie umiem już szybciej jechać.
To daj se drugi bieg.
Nie, na razie nic nie zmieniam.
No, przełączyłem na tym drugim biegu. Kurde, kopa ma jak nie wiem.
Teraz będziemy wjeżdżać w taką niewielką górkę.
Na nierównościach, na jakichś duktach leśnych najlepiej sobie na pierwszym biegu jechać, tak do 15 mi się wydaje.
Na zakrętach jest też, no trzeba uważać, nie można tak gwałtownie skręcać.
Co?
Na zakrętach tak gwałtownie skręcać nie można, no trzeba to wyczuć. I znowu wyboisty teren się zaczyna.
Ale na drugim biegu ma kopa, co dopiero ten trzeci bieg, nie?
No to ja wolę na drugim na razie nie jechać, tylko na pierwszym. On i tak ma kopa, nawet na pierwszym, no trzeba delikatnie ten pedał gazu przyciskać.
Dobra widzowie, będziemy jechać na hałdę popłuczkową, tam co widzicie u góry te wzniesienie. Ale ma kopa, kurde. Potem Monisie nagramy, żebyście ją też widzieli. Niestety nie mamy drugiej kamery GoPro, także też by się przydała. Bateria cały czas 100%, przejechaliśmy gdzieś 5 km. Oczywiście dzisiaj nie zrobimy przebiegu maksymalnego z racji tego, że byśmy musieli gdzieś bardzo daleko jechać, a jest duże prawdopodobieństwo, że bateria się skończy i co. Także zostawimy ten test na parę dni i wtedy to sprawdzimy.
Z tym skręcaniem to jest tak jak w rowerze w sumie, nie?
No bo tu jest dość szeroka kierownica, nie?
Ja różnicy nie widzę.
No ja też nie. Niby małe opony, 10 cali, ale nie widać jakiejś takiej wielkiej, wielkiej różnicy. Tylko siedzenie by się teraz przydało. <laughs> Ale w lato przynajmniej dupa się nie będzie pocić, wiecie? No i na hulajce tej kondycji nie zdobędziecie co na rowerze, no niestety. Coś za coś.
Ja sobie tam pykam lajtowo 15 na godzinę i jest dobrze.
Dobra, spróbuję tu wjechać. Wjechała, patrzcie.
On jedzie.
Jezus. Ciekawe, czy tu wjadę. Dobra, zobaczymy, czy wjadę tutaj. 1000 wat robi robotę. Jezus, wjechałem. Niemożliwe. To jest moc. Monika się jeszcze boi. <laughs> Dobra, musi się oswoić z hulajnogą, ale kurde, takie wzniesienie.
Ja tu nawet na rowerze nie wjeżdżam. A na hulajnodze nie będę też ryzykować.
O, ale takie wzniesienie, masakra. Bo te do miasta hulajki, one mają ile? 250, 350 W, gdzieś 500. Ale jest jeszcze wersja z dwoma silnikami. S13 bodajże, 2 razy 800 W, to jest, kurde, to musi być diabeł. To musi być diabeł. Dobra, kolejne wzniesienie. I wjeżdżamy.
Dała radę. Niesamowita naprawdę.
Ja wjechałam do połowy. Robię postępy.
Bez pierdnięcia.
Wjeżdżam.
No wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Jest, wjechałam. Udało się.
Kurde, diabeł z tej hulajnogi normalnie. Jesteśmy właśnie na hałdzie Puczkowej, z tej hałdy też macie parę filmów zrobionych, ujęcia z drona.
No to jest nasze takie ulubione miejsce na chill out.
Ciekawe, czy by tu wjechał pod tą górę, nie no.
Raczej chyba nie.
To już na krosie bardziej. Tu sobie ktoś ognisko urządził. Ale śmieci zostały.
Ale gruba impreza tu musiała być.
Ale śmieci zostały.
Proszę bardzo.
Dobra. Jesteśmy teraz w rezerwacie Segiet. Piękny rezerwat, zapraszamy. Też macie filmy o tym rezerwacie na naszym kanale. O, ale kamyków tu. Tu będzie taki podjazd dość stromy. Zobaczymy, czy sobie hulajnoga da radę. Mam na drugim biegu. Dobra, wjeżdżamy. I idzie jak burza. Jak przecinak. O, Monika z tyłu została. No wjeżdżasz! Monika, daj sobie na drugi bieg.
Wjeżdżam.
Ale tu pięknie, jak się tu zazieleni, nie? Monika, jesteś tam.
Jestem, jestem. Skupiam się na jeździe.
Monika się musi oswoić z tą hulajnogą.
Jest coraz lepiej.
A to już na drugim biegu jeżdżę, potem jeszcze jest trzeci. Będzie rakieta. Dalej 100% baterii, 7 km żeśmy przejechali. Co to jest 7 km na tą hulajnogę? Sobie z 70-65 km robi. Szybko jej nie będziemy ładować. Jedyny minus, przydałaby się jednak hydrauliczna hulajnogę, jak się mocniej zahamuje przednim, to można też przelecieć, nie?
Kamień.
Jo, trochę pobrusimy. Musimy sobie w ogóle kaski kupić, nie? Znaczy kupiliśmy, ale czekamy na nie. Przyjdą z Ali, z uchwytem na kamerki GoPro. Jest po prostu bezpiecznie, nie? Będziecie hejtować, a gdzie mamy kaski? W drodze są, w drodze są. Dobra, test hamulców. Dobra, nie jest źle. Co Monika zaś pcha?
Ale i tak zrobiłam postęp, bo...
Po co ci ta hulajnoga, jak ty non stop pchasz?
Słyszysz?
Rower tak samo, boi się zjeżdżać z górek. Kobiety na motorach jeżdżą.
Ja i tak zrobiłam postęp, bo ja z tej górki nawet na rowerze nie zjeżdżam. A tu zjechałam trochę na hulajnodze.
No dobra, dobra, nie tłumacz się. Dobra, trochę korzeni mamy.
A korzenie. Ała. <laughs> Dobra, jest, jedziemy dalej.
Dobra. Taki większy korzeń. Dobra, no trzeba wolniej, wiadomo. A, może być.
Ale wiatr we włosach jest. Uwaga, korzenie.
Korzenie. Dobra, są te amortyzatory. Za miękkie też nie mogą być.
Są, są. Jest, no na rowerze jedziesz, to też cię trochę potrzęsie, no, na jakichś takich korzeniach czy coś.
No oczywiście też mamy amortyzatory i co? Hulajka za 2000 naprawdę godna polecenia. W tej cenie nic lepszego nie znajdziecie. Dobra, mamy napięcie 50,8, 13 km. Kolejny dzień ruszamy. Zakupiłem sobie tu również taki licznik, który się łączy z GPS-em, bardzo dokładny, nie trzeba nic dookoła montować. Zobaczymy, jak się sprawdzi, porównamy prędkości, czy się zgadzają. I kolejny dzień. Wyruszamy dzisiaj znowu testować hulajnogi. Hełmy przyszły, kaski mamy, rękawiczki mamy.
Kaski mamy.
Monika nie ma rękawiczek, bo nienawidzi.
Ja nie mam teraz.
Fajne kaski, bo macie tutaj uchwyt na GoPro, nie?
Kasków też nienawidzę, no ale
I to jest wszystko ściągane. Bardzo fajne.
kolorystycznie pod hulajnogę.
No właśnie. Także co, testujemy dalej. Widzimy się za chwilę.
Porównamy teraz prędkość. Tutaj jest GPS-em, to jest fabryczny licznik. No, dużej różnicy nie ma. Co, jak się jedzie?
Dobrze, fajnie jest.
Fajnie, nie? To jest droga rowerowa z Bobrowników do Tarnowskich Gór. Z prawej strony tory kolei wąskotorowej. Mam nadzieję, że w przyszłości ta droga rowerowa zakończy nad zbiornikiem Hekmonaku. 24 km 60%. Tryb normalny. Normalny to jest, że rusza Wam tutaj z przepustnicy, a tryb eko jak załączycie, to już jest nogi. Nie, naprawdę hulajnogi jakościowe są bardzo dobre. Nie ma co narzekać. Widzieliście, jak wjechałem pod tą górkę, nie? Ja się nie spodziewałem, naprawdę. Czy będziemy robić coraz dłuższe, dłuższe odcinki z tego względu, że trzeba przetestować, żeby się coś nie stało, nie? Będziemy je testować cały sezon, nie? Subskrybujcie, lajkujcie, nie w dół, tylko w górę. Co? Do następnego odcinka.